Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wszedł do świątyni i zaczął wyrzucać sprzedających w niej. Mówił do nich: napisane jest, mój dom będzie domem modlitwy, a wy uczyniliście go jaskinią zbójców. I nauczał codziennie w świątyni, lecz arcykapłani i uczeni w piśmie oraz przywódcy ludu czyhali na jego życie. Tylko nie wiedzieli, co by mogli uczynić. Cały lud bowiem słuchał go z zapartym tchem. Oto słowo Pańskie. Ta scena biblijna, kiedy Chrystus wyrzuca sprzedających ze świątyni, może budzić w nas różne uczucia i opinie, bo okazuje się, że sam Jezus, pokorny i kochający, zna też doświadczenie gniewu i zdenerwowania. Jak może przywykliśmy do tego, że ten jeden raz puściły mu nerwy z gorliwości, to i widząc takiego Syna Bożego wymachującego biczem, przewracającego stoły, goniącego ludzi i zwierzęta, to może jednak przekroczyć nasze wyobrażenia Bożej dobroci. Dla nas najczęściej uczucie gniewu kojarzy się z czymś, co nie idzie w parze z wiarą czy miłosierdziem. Ale skoro Jezusowi się to przydarzyło i przez wieki jest przedstawiany jako wzór gorliwości i troski, to jak to rozumieć? Kochani, my często mamy problem z uczuciami w wierze, które nie zawsze się pokrywają z tym, co byśmy chcieli czuć podczas modlitwy, mszy świętej, różnych spotkań, no bo uczucie spokoju i błogości to tak, ale poirytowania i niepokoju to już nie, no bo jak się wtedy modlić? Gdy nam wszystko wyszło i spotkaliśmy samych przyjaznych ludzi z dobrym słowem dla nas, to wtedy łatwiej Bogu dziękować i się skupić na Jego słowie, a kiedy gniew nam w tym przeszkodzi i kilka cierpkich słów od najbliższych, to sprawy Boże szybko mogą przejść na drugi plan. Radość nas uskrzydla, a smutek to jak piasek w tryby, nawet nie chce się mówić czy oddychać. Ale uczucia, moi drodzy, są często niezależne od nas i jak dla nas są najważniejsze, najczęściej dla sprawy nie aż tak dobrze się przysługują. Bo na przykład, gdyby strach był usprawiedliwieniem naszego poddania się czy niedziałania, bo się boimy, to nie mielibyśmy świętych męczenników, tych również, których dzisiaj wspominamy. Nie mielibyśmy żadnych bohaterów, ludzi oddanych sprawie. Ktoś to ładnie powiedział, że bohater to nie ten, który się nie boi, ale ten, który pomimo strachu jest w stanie uczynić ten czy tamten wyjątkowy czyn dla dobra innych, ratowania kogoś, aż po poświęcenie swojego życia. Albo gdy na przykład odwiedzam kogoś na kawę ze świeżo upieczonym ciastem, które smakuje wybornie, to ja nie wiem, jak się pani domu czuła, gdy właśnie piekła to ciasto, czy była radosna i pełna uśmiechu, czy martwiła się wieloma sprawami, a może i popłakała, bo jakaś zła wiadomość doszła do niej. Ja tylko wiem, że to ciasto jest smaczne i podane z serca. Kochani, uczucia to jedna sprawa, a dobre wykonanie czegoś, czy włożenie w to serca, to co innego. To właśnie decyduje, czy nam się udało, czy nie. Nie tylko co czujemy, ale co na końcu zrobimy. I gniew, który może się w nas pojawić dla słusznej przyczyny, nie musi być od razu czymś złym czy grzechem, ale może i być ostrzeżeniem i słusznym rozeznaniem sprawy dla jeszcze większego dobra. Ważne jest, gdzie nas ten gniew doprowadzi, czy do grzechu, czy do pozostania w łasce i w dobrym. Bo mogę go użyć przeciwko innym, a mogę go użyć przeciwko złu. Jak w tych skłóconych rodzinach, kiedy ktoś powie, już mam wszystkich dosyć, a ktoś wykrzyczy, już wystarczy tego gniewu, złości, skończmy z tym raz na zawsze. Tu gniew i tu, a jak inny jego owoc.
I wydaje mi się, że jeszcze jest ważne, żeby odróżnić gniew, który jest momentem reakcji na coś, co słusznie może nas dotykać, od gniewania się, które już często jest wyborem naszej woli i trwa i jączy się latami. A gdzie w tym wszystkim jest Chrystus z dzisiejszej historii? Spójrzmy na przyczynę Jego gniewu, ale i skutki, a raczej owoce, które On przyniósł. Bo na pewno i w najbardziej kochającej się rodzinie, najbardziej kochający rodzic może się rozgniewać na swoje ukochane dziecko, gdy zaczyna schodzić na złą drogę. I nieraz trzeba odbyć długą i nieprzyjemną rozmowę, a może i czegoś zabronić dla ratowania dobra, życia, wiary. Bo może też być gniew, który nas ocali, jak i wesołe towarzystwo wokół, które nas zgubi. Amen.